Wiadomości wieczorne, wasz codziennik Lego. Dzisiaj o odbudowywaniu starych zestawów. To straż pożarna z siedemdziesiątego pierwszego roku. Zabrakło mi jednego klocka, żeby go odbudować w całości i po prostu wstawiłem nowy. Moje oko cierpi. <laughs> A dlaczego cierpi? Bo to widzi. I już tłumaczę. Klocki są produkowane z granulatu, który jest podgrzewany i pod bardzo dużym ciśnieniem wciskany w formy. I ślad po takim, w takim wtryskiwaniu to punkt wtrysku i on znajduje się na tulejce czy też studzie. Tutaj widzicie ten punkt. To w nowych klockach, ale w starych klockach znajduje się z boku, to jest ten punkcik i to jest sposób na sprawdzenie, czy klocek, najprostszy sposób, że klocek jest stary bądź nowy. Tu na przyczepie spróbuję to pokazać. Te płytki u góry mają tu punkty, ten ma tu. Oj, odepnę to. To będzie miał, o, tutaj widać punkt w tym miejscu, nie wiem, czy ostrość łapie. I koło, czy ten plastik będzie miał ten punkt w tym miejscu. I to jest sposób na takie najprostsze sprawdzenie, że klocek nie jest nowy, a stary. W siedemdziesiątych latach już zaczęto produkować briki metodą górnego wtrysku, a resztę klocków to tak różnie, trzeba to sprawdzać. To trochę ból dupy wszystkich kolekcjonerów, bo nie jest to ujednolicone, ale zapraszam do, <laughs> do zgłębiania wiedzy. To tyle ode mnie. Pa!